Uuu, szeroko. Cześć, ja nazywam się Piotr i zmarnuję zaraz kilka minut waszego życia mówiąc o... mówiąc o sobie. Po co ten kanał? O co w tym wszystkim chodzi? Pół roku temu moja znajoma Natalia Bienia stworzyła kanał na YouTubie o nazwie ByZebza. Ona wrzuca tam materiały dotyczące grafiki, tego jak wygląda praca grafika, jak wyglądają studia graficzne i wszystko dookoła tego tematu. Oglądając materiały Natalii, zdałem sobie sprawę z tego, że brakuje na polskim YouTubie kanału, który by informował o podobnych rzeczach, tylko związanych ze studiami architektonicznymi, z architekturą, który byłby skierowany dla świeżych studentów architektury, który byłby skierowany dla ludzi, którzy są w trakcie tych studiów, dla ludzi, którzy kończą studia i powoli um, zaczynają, zaczynają pracę profesjonalną. Um, Więc stwierdziłem, że może by tę lukę załatać, że zamiast narzekać, może bym po prostu sam zaczął coś z tym robić. Są oczywiście na polskim YouTubie profesjonalne kanały, które się poświęcają ogólnie architekturze, tak jak chociażby Architecture is a Good Idea, które prowadzi um, Radek z Natalią. Swoją drogą polecam. Link na dole w opisie. Natomiast brakuje właśnie rzeczy takich stricte dookoła studiów i tej, tej jakby otoczki akademickiej, więc postanowiłem, że trochę to załatam. Nie zamierzam tworzyć jakiegoś kontentu na bazie, nie wiem, fanpage na Facebooku i tym podobnych. Niespecjalnie jakby mnie to w ogóle interesuje, po prostu wrzucam content, bo, bo lubię i, i, i tyle, no. Z góry chciałem zaznaczyć, że nie jestem żadną alfą i omegą architektury. Natomiast mam kilka lat doświadczenia w <laughs> studiowaniu, trochę za dużo nawet, i, i kilka lat w pracy i mogę jakby się podzielić pewnymi rzeczami z, z młodszymi koleżankami, kolegami, którzy jeszcze siedzą na studiach, czy dopiero zaczęli studia. No dobra, jaki jest mój background poza białą ścianą z tyłu? Kończyłem dwie uczelnie. W Polsce była to Politechnika Warszawska, Wydział Architektury. Później robiłem studia na Aalborg University w Aalborgu w Danii, na Wydziale Architektury. Stąd mam porównanie, jak się studiuje w Polsce, jak się studiuje za granicą. Ponieważ działałem też długo jakby w strukturach wydziałowych, czy to rada wydziału, czy samorząd i tak dalej, i tak dalej, to też wiem, jak wygląda, jak wyglądają pewne sprawy od, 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 od tej drugiej strony. I, i postanowiłem, że jakby skupię może tę całą wiedzę i nie wiem, chociaż trochę się podzielę jakby tym, tym, tym co wiem. I może też tym, czego nie wiem, nie wiem. Co?
Poza tym, że studiowałem na tych dwóch wydziałach, um, pracowałem jeszcze przez kilka lat w architekturze. W związku z tym mam też trochę doświadczenia związanego z, z pracą, z pracą w Polsce, z pracą za granicą i będę się starał jakoś tą wiedzą czy pewnymi uwagami podzielić. Zamierzam też opierać się na wiedzy, którą zdobyłem poprzez popełnianie błędów, ponieważ uważam, że generalnie, w, zwłaszcza w architekturze, naprawdę strasznie architekci lubią mówić o tym, co zrobili i jak to niby im świetnie to wyszło. Natomiast nie za bardzo są chętni do mówienia o błędach, co jest trochę z jednej strony naturalne, a z drugiej strony uważam, że no, to jest najciekawsze właśnie uczyć się na błędach i też wiedzieć, jak inni wyszli obronną ręką z pewnych, z pewnych problemów, czy, czy właśnie z pewnych błędów. Więc mam nadzieję, że uda mi się jakby te wątki też trochę poruszyć. Koniecznie zajrzyjcie na kanał Natalii, link umieszczam poniżej. Owszem, robi ona materiał dla grafików, natomiast mm, większość tego, co ona wrzuca, jest dość uniwersalna i absolutnie dotyczy branży architektonicznej, stąd koniecznie musicie tam zajrzeć. Planuję też um, zrobić kilka materiałów um, wideo na temat tego, o czym Natalia już mówiła. Natomiast chciałbym uzupełnić je o pewne kwestie związane z architekturą i z całą pewnością będę wówczas mówił, żebyście najpierw zajrzeli na jej kanał, zapoznali się z tym, co ona stworzyła, żebyście znali mniej więcej kontekst, a potem ja, ja dokończę pewne kwestie związane, mówię ponownie z, z, z naszą branżą i, i trochę, trochę może coś więcej na ten temat powiem. Będę się starał wrzucać materiały co tydzień, co dwa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Postaram się, żeby to była niedziela, może poniedziałki. Nie mogę z góry obiecać jakby tego rytmu ostatecznego, ponieważ to zależy trochę od mojego czasu. Zresztą ostatnio mogliście zauważyć, że było trochę przerwy w filmach, co było spowodowane tym, że no miałem po prostu pewnego rodzaju urwanie głowy i, i, i no nie miałem po prostu na to czasu. Z góry przepraszam, jeżeli zdarzą mi się jakieś y, po prostu kalki językowe i palnę jakąś gafę. Natomiast nie przebywam obecnie w Polsce i niestety nie gadam na co dzień za dużo po polsku i, i ku mojemu zdziwieniu okazało się, że jest możliwe popełnianie coraz większych gaf, gdy się mówi w własnym języku, jeżeli się go naprawdę na co dzień nie używa. Więc z góry przepraszam i mam nadzieję, <laughs> że trochę te filmy jakby poratują mnie z tym obecnym problemem. Nie będę mówił tym razem, żebyście lajkowali film, bo nie ma tu specjalnie żadnego kontentu. Jest to bardziej treść informacyjna dzisiaj, natomiast subskrybujcie kanał, będę wrzucał więcej materiałów o tematyce, o której już mówiłem. W najbliższym czasie będzie chyba możliwe, żebym wrzucał materiały co tydzień. Mam nadzieję, że się to uda utrzymać. Jeżeli macie jakieś pomysły na, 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 na materiał, który byście chcieli zobaczyć, który byście chcieli, żebym, nie wiem, opracował jakoś, to zostawcie komentarz pod filmem. Postaram się wszystkie wasze y, propozycje wziąć pod uwagę i, i jakoś y, o nich coś opowiedzieć w kolejnych materiałach wideo. I co? I tyle, nie? Do zobaczenia. Cześć!